Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy 11 stycznia.
Na Zielonej Białołęce w trzech pokojach z kuchnią odbył się 23. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wydarzeniu towarzyszyły koncerty reggae. Wystąpili Second Youth Sound, Mikoman oraz Szprancu. Przez cały czas rodzice z dziećmi mieli możliwość przetestowania jednej z kilkunastu gier planszowych.
Żółwie się cieszą największym powodzeniem. Chodzi o to, żeby doprowadzić swojego żółwia do samego końca, gra się kartami, a tylko że do końca nie wiadomo, który żółw do kogo należy, do którego zawodnika.
Pokaz burleski zaprezentowała Pin-Up Candy, znana z programu Mam Talent.
This is a man's world, but it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl.
Nie próżnowało też Radio Białołęka. Relacji z imprezy można było słuchać na żywo.
Mam nadzieję, że spotkamy wolontariuszy, chwilkę z nimi porozmawiamy o tym, jak się zbiera, jakie są reakcje ludzi. No i pewnie ludzi z serduszkami również zapytamy o to, jak po raz 23 w tym roku udało się grać razem z orkiestrą.
Podczas imprezy w trzech pokojach z kuchnią użyta została także kuchnia. Mieszkańcy mogli włączyć się w przygotowywanie potraw.
Najważniejszy to jest glog. Glog rozgrzewający a la wino, bigos z mięskiem. Pozostałe potrawy są bezglutenowe, wegetariańskie. Promujemy zdrową kuchnię, zdrowe żywienie, rozważne, bardzo dobre, smaczne, no i integrowanie się. Każdy zadaje pytania, każdy się uczy i przygotowuje wspólnie potrawy z nami.
Idziemy na rekord, tak?
Odbyła się także licytacja. Dzięki hojności uczestników zebrano ponad 2000 zł.
Ja tobie dam uderzyć, jak będzie po raz trzeci. Nie, bo to musi zrobić kobieta po prostu. 100 zł po raz drugi i...
105.
Przełknę, jest 100 zł po raz drugi. No 105, wiadomo. 105 zł! Brawo!
Ta puszka robi się coraz cichsza, czyli że idą banknoty w końcu.
Całość zakończył występ rockowej grupy Jęki z Białołęki. Łącznie podczas akcji udało się uzbierać niemal 3000 zł.
Poranne chodniki, gdy idę, nie rozmawiam z nikim, jak jest niedzielę nad ranem. Po sobotnich balach chodniki zażygane. Polska, mieszka w Polsce, mieszka w Polsce, mieszka to.
Siema, Jurek.